Trasa jest jak zazwyczaj u nas, jedynie co to są zony delikatnie przesunięte od band.
Ogólnie przyspieszyliśmy tą linię. Nie chcieliśmy, żeby to było takie wymuszone. Zon jest w ogóle mniej w stosunku do tego, co było wcześniej.
Siemanko, dzisiaj jesteśmy w Toruniu na Drift Open. Dzisiaj będę miał treningi, bo jutro mam kwalifikacje, dlatego muszę dzisiaj potrenować.
Ustawiam moduł komfortu. Żeby dobrze, ładnie wiało. I podpinam kamerę, bo ktoś musi to zrobić. A tylko ja jestem zdolnym widzem.
Tu jak wchodzisz w ten drugi zakręt, to tam się trochę głębiej wysuń, bo zona jest dosyć daleko. Zona jest odsunięta kawałek od krawędzi toru, czyli nie musisz po samej krawędzi jechać. Możesz tam z pół metra masz przed krawędzią tą zonę, więc tam nie trzeba tak po samej krawędzi. Memory, memory.
Siemanko.
Siemanko.
Siemanko, cześć. Co? No co, może się uda przejechać, nie? Obym tym razem nie przyniósł pecha. Jak ostatnio, że usiadłem i od razu była awaria.
Tego nie trafię. To przód ci wypływa czy tył?
Tył lata jak...
Czyli nie masz trakcji.
No nie.
No wiadomo, ja go nakieruję, jak coś źle robi, ale on dużo rzeczy sam te rzeczy potrafi przeanalizować, nie? I dlatego ja się nauczyłem, że na przykład jeśli chodzi o Borysa, to trzeba mu dać trochę wolnej ręki, żeby on pokazał sam, co potrafi, a potem dopiero coś tam z tego zacząć rzeźbić, nie?
Skorygować. No pewnych rzeczy nie da się wytłumaczyć słowami, nie?
Tak.
Więc to tam...
Ale i tak bardzo dużo przenosi na jazdę od razu, co mu się powie, także fajnie.
Dzisiaj już jesteśmy po treningach. Był dzisiaj wielki upał, bo 32 stopnie, a ja jeszcze musiałem być w takim grubym kombinezonie. Pokażę wam. Z homologacją. I taki gruby. W środku taki. Jeszcze ognioodporny jest. Tutaj musiałem mieć na głowę jeszcze kominiarkę, czyli balaklawę, grube rękawiczki. No i taki kask. No i w środku jeszcze jak przez szybę wpadało słońce, to taka dodatkowa lupa normalnie. I z 60 stopni miałem na pewno. Więc dzisiaj wypiłem przez jeden trening, przez godzinę wypiłem pół litra wody. Przygotowałem się na kwalifikacje, ale już jestem gotowy do jutra.
Tak w zeszłym roku, małe zmiany, to dajcie siebie radę.
It has a bit different layout.
Słuchajcie, no Toruń jaki jest, to wiadomo. Troszeczkę te zony są zmienione przez to, że są wsunięte do wewnątrz, do asfaltu, to jest taka największa różnica.
Kolejny dzień mamy.
To lata, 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 lata.
Dzisiaj mamy pierwszy trening, a później zaczynamy kwalifikacje.
Damy jej piciu trochę, nie?
U oleju? Zimą nie jeździł. Nie ma kremu.
A ona zawsze dogrzana jest.
Zawsze.
Zawsze.
<laughs> Nawet za bardzo.
Nawet jak nie jest dogrzana, to jest dogrzana. Uderz w puchara. Zdrówko.
Teraz ty mi powiedz, jak masz to zrobić najpierw. Tu przed linią walisz pierwszego kopa, wrzucasz tym kopem się na klipa, tak? I gdzie drugiego kopa zasadzisz? No gdzieś tu, nie? I wchodzi auto nam w bus i jedziesz ogniem już wtedy, tak? Jedyny.
Dzień gorącego lata, lata, ta, ta, ta.
Co jest?
No za dobrze nie jest, nie? Nie wiem, co z tym zrobimy. Już jest po treningu.
Mi się podoba nasza 79 runda, bo naprawdę zawodników jest licznie.
Zajebisty. Co z tobą jest, Memory?
To nic.
Jeździsz jak nie ty. To jak ona tak robi, od razu nawet 3 razy ją tak klepnąć. Ona musi ci wstać, bo jak skiśnie, to leży. I w tym momencie, jak robisz przekładkę tu, od razu jej sadzisz kopa. I ona już ci wstaje, jedziesz jak wściekły. Już tu opona się pali i jedziesz na bombie.
Ty ci to samała, laski bidi łomp.
Dzieci tu są.
Ci to samała, laski bidi łompa. Łompa, łompa, skibidi łompa. A gdzie jest w ogóle łompa, łompa, skibidi łompa?
Ciasno tu się zrobiło. A nie, to też szczotce.
Łompa, łompa, skibidi łompa, anomali, skibidi mania.
Gotowy? I kop ten samochód, błagam cię, kop ją tam.
Nie.
Nie raz, nie dwa, nawet pięć, ale kop. Nie ma wyjścia innego.
Kopię.
No tam.
No trzeba, Borys. Kopaj.
Mocno, z jajami tam wejdź to.
Na naszych ekranach bardzo młody zawodnik, utalentowany, podopieczny Patryka Detmera, czyli Borys Piotrowski. Był zwycięzcą ostatniej klasy Pro-Am na Kieszu. Tak więc zobaczymy, jak Borys sobie poradzi na Motoparku Toruń. Tak więc widzimy, że Borys teraz już z dużej ryby inicjuje. Pierwsze touch and go zaliczone. Czas na zonę zewnętrzną numer 1. Bardzo fajnie wypełniona, nawet bym powiedział blisko opon. Teraz na wklepanym w odcięciu jedzie Borys do zony zewnętrznej i zobaczymy, jak przełoży się do tej przedostatniej zony. I teraz powinien Borys trzymać nogę na gazie i widzimy, że ten młody zawodnik nie bierze jeńców i dojeżdża do samego końca.
Borys. Inicjacja z rybki touch and go załapane. Widzimy, jak tutaj młody zawodnik naprawdę jedzie taką idealną nitką. Tutaj naprawdę nie ma żadnych korekt na tej kierownicy. No widać, że naprawdę tutaj jest z całego teamu Borysa, tam też tata bardzo mocno wspierał naszego młodego zawodnika. No jest tutaj naprawdę.
Kuba od Rafała. No i na naszych ekranach
Brawo!
83, 81. Dobrze jest.
No ale lepiej było teraz. A dali
Nie, no, najwidoczniej coś widzieli. Nic nie zrobić, no jest dobrze. Drugie masz na razie.
Bardzo dobrze jest.
A tak i wchodzi w drugą, to on powinien w tym momencie, jak się już wkłada, i je od razu, w buście powinna być. A on wchodzi i on myśli, że ona pojedzie, a ona nie ma odejścia, nie ma. Masz rybę, a patrz, ty widzisz, jakim szczurem jechałeś? Co ty się boisz kopać te sprzęgło, czy co ci jest, bo nie rozumiem. Koleś. O, o. Boisz się? Boisz się, widać, nie?
No tak. Tak? Śruby nie ma.
Dobra.
Zostaw go.
Wierna ekipa przyjechała. Proszę, gadżety od młodego masz. To twoje puchary?
A no to tak.
Pierwsza?
A to jest Drift Open.
Wow, widzicie? To jest coś, taki puchar mieć w domu, co to muś? Fajny, co? Patrz, można się przejrzeć.
Zrobione?
Dzięki tobie.
Tak?
Tak.
Jak nigdy tak długo zeszło.
Dobrze, że ja mam, Dobrze, że ja mam dobre rady dla was, jak to się robi, bo... Widzicie, widzowie?
Słyszałeś, co mówi?
Dobre rady są zawsze cenne.
Udało mi się w kwalifikacjach zająć drugie miejsce, więc do jutra czekamy. Jutro będę miał zawody, ale na szczęście się dostałem.
Nie boisz się?
Ty się boisz.
Jazda!
Dobra, boisz się?
Nie ma tego, synu! Nie ma miękkiej gry, jedziemy.
Prawie ten sam błąd co w zeszłym roku. Tak więc tutaj napędzenie się trochę po prostu jakby...
Przez to mnie skipła, bo ja się wrzuciłem mocno i musiałem lewą się przycisnąć.
Siemanko kochani, już mamy kolejny dzień, jesteśmy w Toruniu, zaczynamy dzisiaj, ale już mamy te finały i tam
Finały. No, takie, top 10. Na którym skończyłeś wczoraj?
na drugim.
Na drugim się zakwalifikował. A dzisiaj mamy top 10. Tak? Wycieczka?
Tak, i MRF-a.
No. Nie wiem, czy z tego coś ulepisz.
Siemanko, dzisiaj mamy niedzielę, zaczynamy treningami, a później mamy już zawody. Wczoraj skończyłem kwalifikacje na drugim miejscu i Ecumaster i MRF-a i Nara Wututu.
Tak to lata, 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 lata.
Only getting started when it's midnight, keep it lit tight. If a nigga wanna go to war, it can get dark, but we stay bright. Coming like a night on society, if you touch my sleeve. Niggas round here wanna disagree, but it's clear I'm speaking facts. Man like me, you know I'm proactive. Never gonna stop till I see the big man's on plaques.
Up on the front door, it's like midnight, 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 midnight. Don't if you take this, you might, you might, you might, you might fall out again. Off-white whip, need for speed. I'm not switching the lane. Pick up the pace.
Yeah.
Bro like that, I'm back to the base.
Back to the base. Back to the base. Yeah. No, I can never act. Been tryna stack up racks on racks. Boys in the back wearing all black, staying on track. Better chef for the gun, and that's on me. Out here getting this P, if you work for the devil, better retreat. Coming too icy, coming too clean, could never move shady, ain't no fiend.
Shotgun, run the.
Już przed nami kolejny z młodszych reprezentantów, czyli Borys Piotrowski. Tutaj podopieczny Patryka Detmera i grupy DPP. Zobaczmy.
No Borys był zwycięzcą ostatniej rundy w Kiestrzu, tak więc myślę, że tutaj ambicje są naprawdę spore. No i teraz numer 880, bmw 46, Borys Piotrowski inicjuje, touch and go złapane. Noga na gazie, tutaj widzimy, że troszkę mniejszy commitment, jedzie już w odcięciu Borys Piotrowski. I widzimy, że późna przekładka, koła tylne chyba wyjechały poza zonę zewnętrzną. Tutaj płytko do zony numer 3 i teraz zobaczymy, jak poradzi sobie. Fajnie wypełnia tą zonę numer 4 i myślę, że no ta końcówka była naprawdę w porządku.
A teraz drugi przejazd Borysa Piotrowskiego. W pierwszym przejeździe 76 punktów. Widzimy tutaj turbo doładowaną jednostkę w bmw e46. Tutaj widzimy Każde logo partnerów widzimy tutaj naprawdę można się pochwalić szerokim wachlarzem. Jeżeli chodzi o Borysa, bardzo młody zawodnik, widzimy już tutaj napełnienie, dalej ta taka rybka, touch and go. I teraz Borys, stając na gazie w pełnym zadymieniu, dosyć płytko zalicza pierwszą zonę, natomiast tutaj przekładka do drugiej zony. Słyszymy tutaj pełne odcięcie, czyli tak naprawdę młody zawodnik staje na gazie, ale co za tym idzie, trzecia i czwarta zona wypełniona dosyć głęboko.
Pierwszą pominąłem i oczywiście cały czas leciałem na kacie, bo muszę się zmienić.
Czemu nic nie mówiłeś o tej przerwie?
Mówiłem, pytałem się Patryka, co on mi da, że niby wstanie na starcie, a ja powiedziałem, że to ja mogę ją kopnąć na starcie, na inicjacji.
No i a tak ją kopałeś, że w ogóle jej nie kopałeś.
Tak.
No i co z tego, ale reszta była lepsza.
Skrzynia była wtedy.
Miało być lepiej i tak nie zrobiliśmy.
Ale bez testów pojechaliście?
No my rano tylko przyjechaliśmy to dwa razy, przyjechał, bo ten sprzęt upadł, wiesz, i tak nie było kiedy przetestować.
Aha. No tak, tak musi być, nie?
No, ale no co zrobić.
Nieraz.
Zaryzykowaliśmy i nie wyszło.
No, nie, no i wiesz, nieraz tak jest, nieraz się zaryzykuje i się uda.
Tak.
No tak jest w motosporcie, ale i tak ważne, że auto całe, nie? To jest najważniejsze, nie? I że młody.
No i trochę słabo mi poszło, bo krótki był dyfer, a na tamtym słabo wstawała, więc założyliśmy, że inicjacja była dobra i wstało szybko, turbo, a no jechałem cały czas na odcinie. No i niestety miałem 76 punktów w pierwszym i w drugim też 76 punktów. Więc mam 7. miejsce, no i trochę słabo, ale może w Koszalinie mi dobrze pójdzie. Widzimy się w Koszalinie. Nie inicjuję coś. Słabo inicjuję. No nic nie daje.
Gorąco, mega gorąco. Następnym razem raz na wozie, raz pod wozem.
Co nie poszło? Co nie poszło?
Co nie poszło?
No, na pewno nie kierowca.
Nie, wszystko było dobrze. Raz jest tak, raz jest tak.
Będzie lepiej? Musi być, nie? Na Koszalinie damy radę?
Tak.
To jest.
Nie daje nic. Nie inicjuję. No nie chcę jechać.
Było dobrze, ale było za dobrze i musiało się coś popsuć.
Na Koszalinie będzie lepiej?
Będzie zdecydowanie lepiej. I niech ojciec to potwierdzi. Nie, ojciec?
Jedź już.
Nara, mini Morisy.
Nara.